W małżeńskim łożu namiętna scena erotyczna, nagle rozlega się głośne pukanie do drzwi wejściowych. Przerażona kobieta krzyczy.
Chowaj się, to na pewno mój mąż.
Mężczyzna nie zwlekając wskakuje pod łóżko. Po dłuższej chwili absolutnej ciszy mężczyzna wyczołguje się spod łóżka, siada na jego skraju, ociera pot z czoła i mówi do kobiety.
Widzisz, żono, oboje mamy zszarpane nerwy.
Żona wściekła na męża dzwoni na jego komórkę.
Gdzie ty się szwendasz?
Kochanie, czy pamiętasz ten sklep jubilerski, w którym ci się podobał ten złoty naszyjnik z perełką?
Ależ oczywiście, misiu.
No to jestem w knajpie obok.
Podczas procesu rozwodowego sędzia pyta powódkę.
Musiało przecież być coś przyciągającego w mężu, skoro pani wyszła za niego.
Było, było, ale już zostało wydane do ostatniego grosza.
Wczoraj spędziłem wspaniały wieczór. Byłem z żoną w restauracji.
Czy mają dobrą orkiestrę?
Znakomitą. Nie słyszałem ani słowa z tego, co Zośka do mnie mówiła.
Powracającego późnym wieczorem do domu męża wita żona z wałkiem.
Ty, łajdaku, masz na twarzy szminkę.
To nie szminka, to krew. Potrącił mnie samochód.
No, masz szczęście.
Sędzia do oskarżonej.
A więc nie zaprzecza pani, że zastrzeliła męża podczas transmisji z meczu piłkarskiego?
Nie, nie zaprzeczam.
A jakie były jego ostatnie słowa?
No strzelaj wreszcie, tylko celnie.
Kłótnia sąsiadów.
Niech pan w końcu coś zrobi z tym psem. Pana nie ma, a on ciągle szczeka.
Na to sąsiad.
A czy ja mam pretensje, że jak pana nie ma, to w pana domu łóżko cały dzień trzeszczy?
Dlaczego masz taką nieszczęśliwą minę?
Mm, moja żona wyjeżdża na tydzień do swojej matki.
I z tego powodu jesteś taki ponury?
Muszę, bo inaczej nie wyjedzie.